Salut à tous, cześć wszystkim. Aujourd'hui, je suis à Energylandia. Dzisiaj jestem w Energylandii. Je vais, on va dire, profiter de cette occasion pour vous apprendre quelques mots qui ont un rapport avec Halloween, parce que comme vous voyez ici déjà, les décorations sont vraiment magnifiques. Skorzystam z okazji, że jestem tu, żeby Was nauczyć się kilka słówek po francusku związanych z moim ulubionym świętem, czyli Halloween. Jak widzicie tutaj w Energy już są piękne dekoracje. Już w tamtym roku byłam tutaj na sezon Halloween. Naprawdę tutaj dekoracje są przepiękne. No i nie mogę się doczekać, żeby Wam pokazać co nieco i też próbować coś do jedzenia dobrego. A przy okazji nauczymy się parę rzeczy po francusku z moimi fiszkami na koniec tego filmiku. A teraz jest czas, żeby się trochę pobawić. À tout de suite les amis, maintenant il est temps d'aller s'amuser. Ciao! Hejkan Ani, teraz mam chwilkę przerwy, więc to jest czas na moje ulubiony obiad tutaj w Energy. Jest to punkt 119. Tutaj mają pyszne kebaby. Mają też wersję wege, także jest to naprawdę spoko. Ale jestem trochę rozczarowana, bo zazwyczaj za 25 zł dostajesz normalnie dużo, dużo większy pieróg, jest dużo większe wypełnienie. Zobaczę ile, że tak powiem, tutaj jest mięsa, bo zazwyczaj jest pełno mięsa z kurczaka, naprawdę pycha. Jest to jedno z takich tańszych i zdrowszych obiadów tutaj, które można zaliczyć. Także zaraz to sobie sprawdzimy. No spoko. Jest okej, no jest tego trochę, ale szczerze, no proszę was, dlaczego to zrobiliście, że jest dużo mniej? Przecież jednym kebabem można było się najeść przez dwie osoby. Wiem, że teraz koszty surowców na jedzenie są drogie, ale serio, zawiodłam się. A smak super, no nie, ale no zmniejszyli porcję, zdecydowanie. Szkoda, szkoda. Wciąż polecam, bo smakowo jest to naprawdę super. A potem wam pokażę jeszcze jedno miejsce, gdzie warto zjeść obiad, ale nie tutaj w strefie tutaj rozrywki, bo jesteśmy koło Dragona. I tam w Aqualantis jest też jedno bardzo fajne miejsce na obiad, także zaraz tam pójdziemy.
Salut les amis, przyjaciele. Maintenant je vais dans la zone qui s'appelle Smoczy Gród. Teraz idę do strefy Smoczego Grodu. Tam idę zaraz jeszcze raz na Zadrę i powoli będę wracała do domu. Moja mama się śmieje często. No ja nie rozumiem, jak dorośli mogą tak po prostu sami chodzić do Energylandii. No, zapomniała o mnie. <laughs> No, na szczęście mam tutaj roczny bilet, więc mogę tutaj przyjść kiedy chcę. Następny raz przyjdę tu 22, bo ma być wieczór halloweenowy. Także jeśli byście chcieli się zabrać z naszą ekipą francuska w Polsce, bo trochę będzie <laughs> osób, to zapraszam Was serdecznie. A za chwilę dla Was fiszki z halloweenowe słówkami avec tous les mots qui concernent donc Halloween. Et à bientôt les amis. Ciao, ciao.
Więc dzisiaj słaba jakość, <laughs> bardzo przepraszam za to. Zaczynamy. Citrouille. Citrouille d'Halloween. Chauve-souris. Araignée. Tête de mort. Chat noir. Corbeau. Fantôme. Chapeau de sorcière. Bonbon. No i kochani, druga część fiszek w kolejnym filmiku co tydzień w piątek o 18:00.